Dobra, moi kochani, teraz wam powiem, o co chodzi. Bo na sam początek tego odcinka chciałabym wam powiedzieć, że nagrałam dwie części jednego odcinka. I po prostu najgorsze jest to, że pierwsza część, pomimo tego, że została nagrana, nie mam zielonego pojęcia dlaczego, ale po prostu nie jest u mnie w plikach. Szukałam już chyba z 15 minut tej jednego tego pliku nagranego, pierwszą część. <laughs> Tą pierwszą część szukałam, żeby ją znaleźć. Nie ma nigdzie dosłownie. Szukałam wszystkiego, we wszystkim, w jakichś zrzutach ekranu, we wszystkim, dosłownie we wszystkim szukałam. Nigdzie go nie było. No cóż, ale w pierwszej części odcinka wzięłam i mówiłam i grałam i bardzo się bałam. Pierwsza część odcinka była chyba o wiele lepsza niż ta druga, ale w drugiej części też jest dość spoko. Także myślę, że też będzie się wam fajnie oglądała, pomimo tego, że odcinka nie ma całego, że tak to można powiedzieć w przenośni, ale no myślę, że będzie się dość fajnie oglądało, pomimo tego, że jest tylko jedna część odcinka. Także no myślę, że po prostu będzie wam się fajnie oglądało i no zapraszam do... A! Jeszcze zanim będziecie oglądać, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i wpadajcie na mojego Instagrama. No i możecie nawet powiedzieć komuś, że takie konto istnieje, żeby zachęcajcie go do subskrybowania. Także dziękuję. Zapraszam do oglądania. Okej. Fajnie się bawicie, chłopaki. Okej. Okej. O! Jest klucz! Pierwsze pomieszczenie i klucz jest. Super, bardzo się cieszę. Czekajcie, bo ja muszę tam... Ej, nie, przysięgam. Piszę... Nie. Nie, zaraz kończę odcinek i muszę mu odpisać.
Okej. Nie ma pająków. Okej, okej. O, żuberki! Proszę bardzo, ze mną się nie podzielili. Nie podzielili się ze mną. Sami się schowali. Dobra, lecimy dalej. O, zegarek. Taki mały, podręczny. Idealny do torebki. Pomocy, Jezu, mój humor już przekracza granice. Fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę. Znowu musimy przejść przez jakiś kurde magazyn. Tylko miejmy nadzieję, że nic mu na ryj nie wyskoczy, bo wtedy to już dramat będzie. Znowu, o, jest. A co to Squid Game jest? Przepraszam bardzo. O! Gdzieś się tu? Babka tu stała. Teraz tam! Ja pierdzielę. Teraz tu! Teraz tu! Teraz tam! Ta, tu, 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 tu! Tu! A nie, dobra, jednak to stolik. Ale tu nie, dobra, jednak to stolik. Jej, exit. O kurwa, babka. Dobra, jednak nie babka. Spieprzamy do exit. Bo już ja mam dosyć tej babki. Jeszcze powiedz, że tu klucz będzie potrzebny. Ty, no i gdzie jest to wyjście? Przepraszam bardzo. Aha. Free cookies. <laughs> Jezus, a że to powiedziałam free cookies. <laughs> O, ktoś był... Co to było? Miałam mówić, że ktoś był na zakupach w Biedrze, dlatego jest taki zardzewiały. Nie, nie, nie. Bo jakby sobie poszli do Lidla, to dalej byłby nowiutki. Noż ty, szatanie! Dobra, nie ma. O, jest ciastko. Wiecie co, jak będzie można, to zbierzemy wszystkie ciastka i po prostu pójdziemy tam ułożyć. Boję się. Dobra, nie ma. Czy tutaj ktoś stał? O, już widzę ciasteczko. Następne. Trzecie, jeszcze jedno. Czy idziemy tam na pałę? Dobra.
Tam jest ten stolik, na którym musimy położyć te ciasteczka. Czyli to będzie ostatnie. Ale ja tam dalej coś jeszcze jest. O, kawka. Ja pierdzielę. Czyli... O! No! O, ale koteł. Gdzie jest to trzecie ciacho? Ale koteł. Tak, ej, to jest fajne. O, tu jest drugie. Ej, serio, nie mogę podnieść, tak? Czekajcie. Przecież mogę. Mam tu trochę miejsc. O, no jest. Dobra. Dobra. Czyli wracamy, bo już się nie musimy obawiać żadnych pająków. Ani że coś nam na ryj wyskoczy. Teraz ciaska. O. Mam nadzieję, że teraz tutaj wyjdziemy teraz. No Jezus, ile tych pomieszczeń tu jeszcze będzie, no. O kurde. Ale... O! Sorry, że... No serio, backroomsy. Nie wystawiło. Czemu? Dobra, to nasłuchujemy się. Tylko, że chyba wolałabym się nie nasłuchiwać, tylko po prostu chodzić i znaleźć to głupie wyjście. Tu coś było chyba czerwonego. Chociaż nie wiem. O! To coś biegnie za mną?
Ja pierdzielę. To jest chyba... Nie, dobra. Ten horror, co był na pierwszym odcinku, to nie jest aż tak zły. Ale ten... Dramat. Nie, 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 nie. Ja chcę stąd wyjść, nie. Ja już chcę koniec. A teraz nie zrobię tak, jak było w pierwszym odcinku, że O, piła łańcuchowa. Mogę? A, potrzebny klucz, fajnie. Czyli tam musimy iść. Fajnie! Cudownie! Po prostu bardzo, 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 bardzo się cieszę. Be quiet. Bo oni cię słyszą. Ja pierdzielę! Jezu, ufam tobie normalnie. Czwarty zawał. Po prostu czuję się cudownie. Co to było? Ej, coś u mnie było. Ej, coś przy drzwiach mi wzięło. To pewnie mój pies jest, aż się przestraszyła. Nie będę. Idę na sam koniec. Ile to coś będzie trwać? Ja pierdolę. To będzie cenzura za cenzurą. Dosłownie powycinane fragmenty, cenzura za cenzurą to będzie dosłownie. Okej. Fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć. Jeżeli zaraz stąd nie wyjdziemy, ja idę zobaczyć, ile ta gra powinna trwać. O kurwa, babka. Babcio. Babciu, daj mi stąd wyjść, albo mnie zabij!
Co się dzieje? Czasami rzeczy nie są takie, jak się wydają. Okej. A co się stało? Bo się schowałam. Zrozum, że wkrótce wszystko się poprawi. Aha. Ci, którzy są odważni, osiągają więcej. Aha, dobra. Żyj dla jutra. Ty no kurde, jakiś terapeuta, psycholog, kurde, to chyba zrobił. Że masz się najpierw obsrać. O jest! Jezus. No nareszcie. Jezu. Jezus. Najgorszy. Dobra. Nie powiem, że najgorszy. Po prostu powiem, że jest on wystarczający. O Jezus Maria. Ten horror. Ten horror jest straszny. Kilka razy zawał miałam. Polecam to zagrać. Ze znajomymi na przykład, bo no naprawdę jest dość mocno. No fajnie, fajnie. Wpadajcie na Instagrama, bo pewnie... Ej, teraz zrobimy zdjęcie i wstawimy na IG sobie wstawimy. Dobra, pozdro. No. I to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. Podawajcie dalej. Nie wiem. No, jak będzie tak... Co jest? Aha, dobra. Okej. Okej. Pozdro. Miłego wieczoru, miłego oglądania. Znaczy miłego oglądania, Boże czego? Ja już to kończę. Dobra, nieważne. Nara. Okej. Fajnie się bawicie, chłopaki. Okej. Okej. O! Jest klucz! Pierwsze pomieszczenie i klucz jest. Super, bardzo się cieszę. Czekajcie, bo ja muszę tam... Ej, nie, przysięgam. Pisz... Nie. Nie, zaraz kończę odcinek i muszę mu odpisać.
Okej. Nie ma pająków. Okej, okej. O, żuberki! Proszę bardzo, ze mną się nie podzielili. Nie podzielili się ze mną. Sami się schowali. Dobra, lecimy dalej. O, zegarek. Taki mały, podręczny. Idealny do torebki. Pomocy, Jezu, mój humor już przekracza granice. Fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę. Znowu musimy przejść przez jakiś kurde magazyn. Tylko miejmy nadzieję, że nic mu na ryj nie wyskoczy, bo wtedy to już dramat będzie. Znowu... O, jest. A co to Squid Game jest? Przepraszam bardzo. O! Gdzieś się tu? Babka tu stała! Teraz tam! Ja pierdzielę. Teraz tu! Teraz tu! Teraz tam! Ta, tu, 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 tu! Tu! A nie, dobra, jednak to stolik. Ale tu nie, dobra, jednak to stolik. Jej, exit. O kurwa, babka. Dobra, jednak nie babka. Spieprzamy do exit. Bo już ja mam dosyć tej babki. Jeszcze powiedz, że tu klucz będzie potrzebny. Ty, no i gdzie jest to wyjście? Przepraszam bardzo. Aha. Free cookies. <laughs> Jezus, a że to powiedziałam free cookies. <laughs> O, ktoś był na... Co to było? Miałam mówić, że ktoś był na zakupach w Biedrze, dlatego jest taki zardzewiały. Nie, nie, nie. Bo jakby sobie poszli do Lidla, to dalej byłby nowiutki. Noż ty, szatanie! Dobra, nie ma. O, jest ciastko. Wiecie co, jak będzie można, to zbierzemy wszystkie ciastka i po prostu pójdziemy tam ułożyć. Boję się. Dobra, nie ma. Czy tutaj ktoś stał? Ale już widzę ciasteczko. Następne. Trzecie, jeszcze jedno. Czy idziemy tam na pałę? Dobra.
Tam jest ten stolik, na którym musimy położyć te ciasteczka. Czyli to będzie ostatnie. Ale ja tam dalej coś jeszcze jest. O, kawka. Ja pierdzielę. Czyli... O! No! O, ale koteł. Gdzie jest to trzecie ciacho? Ale koteł. Tak, ej, to jest fajne. O, tu jest drugie. Ej, serio, nie mogę podnieść, tak? Czekajcie. Przecież mogę. Mam tu trochę miejsc. O, no jest. Dobra. Dobra. Czyli wracamy, bo już się nie musimy obawiać żadnych pająków. Ani że coś nam na ryj wyskoczy. Teraz ciaska. O. Mam nadzieję, że teraz tutaj wyjdziemy teraz. No Jezus, ile tych pomieszczeń tu jeszcze będzie, no. O kurde. A tu... O! Sorry, że... No serio, backroomsy. Nie wystawiło. Czemu? Dobra, no to nasłuchujemy się. Tylko, że chyba wolałabym się nie nasłuchiwać, tylko po prostu chodzić i znaleźć to głupie wyjście. Coś było chyba czerwonego. Chociaż nie wiem. O! To coś biegnie za mną?
Ja pierdzielę. To jest chyba... Nie, dobra. Ten horror, co był na pierwszym odcinku, to nie jest aż tak zły. Ale ten... Dramat. Nie, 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 nie. Ja chcę już stąd wyjść, nie. Ja już chcę koniec. A teraz nie zrobię tak, jak było w pierwszym odcinku, że O, piła łańcuchowa. Mogę? A, potrzebny klucz, fajnie. Czyli tam musimy iść. Fajnie! Cudownie! Po prostu bardzo, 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 bardzo się cieszę. Be quiet. Bo oni cię słyszą. Ja pierdzielę! Jezu, ufam tobie normalnie. Czwarty zawał. Po prostu czuję się cudownie. Co to było? Ej, coś u mnie było. Ej, coś przy drzwiach mi wzięło. To pewnie mój pies jest, aż się przestraszyła. Nie będę. Idę na sam koniec. Ile to coś będzie trwać? Ja pierdolę. Słuchaj, to będzie cenzura za cenzurą. Dosłownie powycinane fragmenty, cenzura za cenzurą to będzie dosłownie. Okej. Fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć. Jeżeli zaraz stąd nie wyjdziemy, ja idę zobaczyć, ile ta gra powinna trwać. O kurwa, babka. Babcio. Babciu, daj mi stąd wyjść, albo mnie zabij!
Co się dzieje? Czasami rzeczy nie są takie, jak się wydają. Okej. A co się stało? Bo się schowałam. Zrozum, że wkrótce wszystko się poprawi. Aha. Ci, którzy są odważni, osiągają więcej. Aha, dobra. Żyj dla jutra. Ty no kurde, jakiś terapeuta, psycholog, kurde, to chyba zrobił. Że masz się najpierw obsrać. O jest! Jezus. No nareszcie. Jezu. No idź. No idź. Chciał wejść. Przepraszam. Ja mam chyba te, że pani przodu. Jezus. Najgorszy. Dobra. Nie powiem, że najgorszy. Po prostu powiem, że jest on wystarczający. O Jezus Maria. Ten horror jest fajny. Czekajcie, żebyście nie widzieli tego napisu. O. Ten horror jest straszny. Kilka razy zawał miałam. Polecam to zagrać. Ze znajomymi na przykład, bo no naprawdę jest dość mocno. No fajnie, fajnie. Wpadajcie na Instagrama, bo pewnie... Ej, teraz zrobimy zdjęcie i wstawimy na IG sobie wstawimy. Z tego, jak nagrywamy odcinek. Że czekajcie, to jest zakończenie i tam sobie damy jakieś te... Dobra, pozdro. No. I to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. I podawajcie dalej. Dalej. Nie wiem. No, jak będzie tak... Co jest? Aha, dobra. Okej. Okej. Pozdro. Miłego wieczoru, miłego oglądania. Znaczy miłego oglądania, Boże czego? Ja już to kończę. Dobra, nieważne. Nara.